dziewiętnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Niemcy, hitlerowcy najpierw zamordowali, a potem spalili Płocczan. Płocczan, którzy nie doczekali końca wojny, choć ona była tuż, tuż. Dzisiaj obchodzimy rocznicę ich śmierci, tragicznej śmierci, a w niedzielę będziemy obchodzić siedemdziesiątą dziewiątą rocznicę zakończenia działań wojennych w Płocku. Czyli oni nie doczekali tego, tej wolności. To jest rzecz jakby, oprócz tego, że jest sama w sobie tragiczna, jeszcze przez ten fakt jest jeszcze bardziej tragiczna. I dlatego złożyliśmy kwiaty w miejscu ich śmierci, a tutaj składamy kwiaty w miejscu, które upamiętnia wszystkich tych płocczan, którzy zostali siedemdziesiąt dziewięć lat temu zamordowani. Tylko dlatego, że byli Polakami, prawda? Także, także to tak jak oczywiście tak postępowali Niemcy, hitlerowcy w czasie drugiej wojny światowej.